Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Dzisiaj początek tygodnia, więc jak zawsze promocje, ale zanim do nich przejdziemy, to Wam tylko chcę pokazać, że mamy uzupełnione główki od Savagera. To są te tanie główki, które wychodzą mniej więcej około złotówki, trochę mniej niż złotówkę, złotówka plus za sztukę, a sprzedajemy je po 5 sztuk. Więc naprawdę bardzo fajna okazja, haki dobrej jakości, a cena wręcz rewelacyjna. Udało nam się też uzupełnić gumy Shadster, te duże 14,50 za sztukę. Oczywiście najlepiej sprzedały się teraz sandaczowe slimy i je też mamy uzupełnione, więc jeśli ktoś nie zdążył, to może jeszcze kupić. Ten kolor nam się sprzedał w ciągu właściwie 2 dni. A teraz znowu jest. A teraz już przechodzimy do promocji i w promocji mamy nasze kolory blaszek Madej. To są blaszki na okonie, na pstrągi, na klenie, na jazie. Na przykład mi na pstrągi się najlepiej sprawdził kolor seledynowo-pomarańczowy. Tak u nas w wyszukiwarce go można znaleźć. Kolor mango, a na przykład towarzysz Gugała klenie łowił na kolor kakaowe oko. No i teraz wahadłówki Madej mamy minus 15%. W promocji zostają gumy od Prospina oraz widelnice od Piotra Matusiaka. Na przykład widelnice są minus 30%, można je kupić na sztukę, ale jest ich coraz mniej, więc śpieszcie się, bo to okazja. Przyszła dostawa od Sieka. Są woblerki, skiperki, są bzyki, proszę bardzo, uzupełnione, takie kolorki oraz o, krąpik.
Uzupełnione, dokładnie. Krąpiki.
To jest klasyczny taki warszawski, uniwersalny wobler do łowienia właściwie wszystkiego. Są, tak mówię, warszawski, no na wobler na rzekę po prostu.
I oczywiście ukleja.
A, i ukleja. I teraz kolejna promocja, której jeszcze nie było. Sprzęt od firmy Robinson. Dzień dobry, Adasiu. Tutaj nam Adaś troszeczkę opowie, co tu możemy fajnego nabyć.
Dzień dobry. To zacznijmy może od kołowrotków. Kołowrotków, tak, i od spinningowych, czyli flagowiec Harami. 9 łożysk plus 1, 10-łożyskowy. Oczywiście kołowrotki feederowe. Proszę, z wolnym biegiem. Proszę bardzo, do metody. I spinningowe budżetowe, jak Suzuka.
Ok, kołowrotki sobie przejrzyjcie w necie, co mamy od Robinsona, ale przejdźmy do wędek, bo to też ciekawe.
Dokładnie. Do wędek. A więc zacznijmy od serii River Master. Mamy wędeczki od boleniówki po okoniówki. Proszę bardzo. Takie kurcze, nawet okoniówki. Ja bym białory połowił na to. Bardzo delikatne kije.
Jak i seria także Toshido.
Ok, jest to Shido.
Toshido.
Co tutaj znajdziemy w tych wędkach?
Ogólnie takie wędki spolegliwe, bardziej kleń, jaś, ewentualnie boleń. Do jigowania jeszcze nie. City Liner. City Liner. Weźmy sobie percha. O, to jest wędka do jigowania, okonióweczka, tak.
Okonióweczka, tak?
Ja zobaczę tylko sandaczówka, czy się ostała, czy już nie ma. Zander, jest sandaczówka.
Dawaj, Zandera to tutaj przygniemy. Zobaczymy.
Zander Spin 2,26, 8,38 wyrzut.
Zandera przygniemy, zobaczymy, jaką to ma pracę. Tutaj to jest czym naprawdę ciąć. Ale z Robinson to oczywiście głównie fidery i spławikówki. Jeszcze byśmy rzucili na to okiem.
Tak, a właśnie, idźmy do fiderków.
Bo tego też jest sporo.
Budżetowe spławikówki, czy nawet telekarp do 90, 3,30, 209.
O, to już jest kawał wędziska. 219 zł, minus 15%.
Nawet można na żywca wędkę użyć.
No, tak. Jaka długość tego?
2,60. Co ja mówię, Boże.
O, 3,30.
3,30. Ja nie wiem, co 2,70 telespiny nawet są.
Spoko.
Nie wiedziałeś. W sumie ja też nie.
Ile? Pokaż. 2,70, 10,30. Telespin za 155 zł.
Mhm.
O kurczę, to powiem Ci, że czasami ludzie się pytają o telespiny. Ja co prawda takich rzeczy nie używam, ale u nas w sklepie są. Jakby ktoś chciał coś takiego krótkiego, łatwego, <laughs> inaczej prostego w transporcie, o, to jest.
Pokażę wędkę do metody Robinsona.
Wędka do metody, proszę bardzo.
A tu jest naprawdę fajny kijek, leciutki. TX3, Method Feeder. Wyrzut 3-metrowa do 30 gram.
Cena?
509 zł. Ale naprawdę.
I teraz minus 15%. Tu sobie zerkniemy na zaplecze na chwilę do Piotra. Piotrze, co tutaj się nawyrabiało, coś uzupełniasz, co się dzieje?
Dostawa strapera, świeży towarek,
O, strapera. Okej, bardzo fajnie.
dużo zanęt, krętliki.
Ale takie rzeczy to mamy na sklepie internetowym też, a zanęty niestety tylko na stacjonarnym.
Tak,
Ale przyszedł też relaks, widziałem. Z Fudo bodajże, tak?
przyszło fudo, główeczki, duży zapas, więc zapraszamy.
A, mamy wszystkie główki z Fudo uzupełnione. Jakieś do zbrojki, nie do zbrojki, więc też sobie tam możecie zajrzeć. Proszę bardzo, piny są. Tu widzę, że są przeróżne wkrętki. Kurde, o. Proszę bardzo. Tu też są wkrętki z ołowiem, aby dociążać gumy. Fajnie, fajnie, że to poprzychodziło, bo to się zawsze bardzo szybko sprzedaje. Co tam, Piotrze, mówiłeś, że co tam jeszcze jest? Pokaż.
A coś jest wprowadzone? Tak. O, proszę bardzo. Pig Shady poprzychodziły. Możecie sobie zerknąć. Też na stronę. Do Pig Shadów dam wam linka. Tak więc cały czas coś się dzieje. To jeszcze jak tu Adasia mamy akurat pod ręką, to Adasiu, ja się ciebie jeszcze spytam tak.
No.
Kiedy imperatory będą?
O, rany boskie.
Kiedy będą imperatory? Odpowiadaj nam wszystkim tu.
Staram się, staram się. Mam nadzieję, że jak najszybciej.
Ale tydzień, dwa, cokolwiek, jakaś informacja.
3 tygodnie.
3 tygodnie i będą imperatory.
No, proces technologiczny trochę trwa.
A
No.
domowe ninja kiedy będą? Bo ja wam coś powiem. Gugała ostatnio strasznie połowił sumów.
W przyszłym tygodniu.
W przyszłym tygodniu. To się świetnie składa. Gugała połowił, ale nie będzie Gugała mi tymi sumami tutaj ciągle pluł w twarz. Ja sobie też złowiłem suma. Niedużego, takiego 150 na domowego ninja. Zobaczycie niedługo na filmie u mnie na kanale, że się udało. Fajna rybka, połknął woblera. No tylko, że tych woblerów na półce nie ma, bo w tym momencie jakby z naszych czempionów są tylko cykady i resztki jęzorów Beduina.
Widziało. Ale cykady, ja bym się cieszył, że są, bo niedługo pokażemy, jak się łowi na nie brzany.
Brzany taty cykady będziesz łowił?
No, będę.
Osobiście?
Z tobą.
Ze mną?
<laughs> Osobiście, no.
A to kiedy? To mów szybko, bo trzeba się szykować.
Niedługo. Jeszcze niech się zrobi ciepło, poczekaj na sierpień, będziemy łowić.
Ale już jest ciepło, Adasiu, to trzeba, to pójdźmy już na te brzany.
W sierpniu będą lepiej brały.
A tam będą, no już łowią brzany, mój drogi, już łowią.
No. Łowią, ale to są pojedyncze ryby.
A będziemy brodzić czy łódką?
Łódką.
Łódką będziemy brodzić. No dobrze, Adasiu, tu nie chcę cię popędzać, ale weź już te woblery, bierz się do roboty, rób te woblery, bo tu już ludzie czekają, wkurzają się, denerwują, ja też.
Łódką będziemy brodzić, no. Bierz się do roboty.
Imperatora mam tylko jeden. A, w ogóle na Imperatora złowiłem sandacza. Znaczy złowiłem. Miałem tak mocny kij, że nie wiedziałem, że ten sandacz tam jest i...
Racja.
O, dzień dobry.
No, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, zapraszam.
Zostawiłem wam miejsce tam do dostaw.
Spoko, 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 już tu się wycofuję z tym. Tak, więc na Imperatora złowiłem sandacza i ten sandacz miał 40 cm, ale niestety nie nagrało mi się, bo w ogóle nie wiedziałem, że mam coś na kiju, bo takim bardzo mocnym wędziskiem akurat łowiłem woblerami, no bo liczyłem też na suma. No i tak wyszło jak wyszło. No dobrze, nie przedłużam, moi drodzy. Oczywiście promocje trwają tylko 72 godziny. O, tam laska bobruje między stoiskami. Promocje trwają 72 godziny, a my się widzimy już niebawem. Trzymajcie się na razie, hej.